Diagnostyka molekularna ma, wydaje się mieć szczególne znaczenie, jeśli chodzi o raka płuca. Jak dostęp do diagnostyki molekularnej w przypadku raka płuca zmienia rokowanie pacjentów? Jak to wygląda, jeśli chodzi o sytuację tych osób?
Diagnostyka molekularna, szczególnie zaawansowana jak kompleksowe profilowanie genomowe w przypadku pacjentów z rakiem płuca, jest niezwykle istotna, ponieważ pozwala nie tylko na wykrycie rzadkich mutacji i uzyskanie przez pacjentów korzyści terapeutyczne poprzez leczenie celowane, personalizowane danej mutacji, ale także może pozwolić też na kontrolę tej choroby w całym okresie leczenia. Także jeżeli pacjent na przykład uzyska progresję w przypadku choroby swojej, to ponowne zbadanie tego profilu pozwala uzyskać kolejne informacje na temat, jak tego pacjenta dalej leczyć.
Wydaje się w związku z tym, że no jest to taka pilna potrzeba, jeśli chodzi o objęcie tego koszykiem świadczeń gwarantowanych.
Zdecydowanie tak, postulujemy o to. Bardzo się cieszymy, że jest pozytywna decyzja zarówno Rady Przejrzystości, jak i prezesa A O T M I T u i chcielibyśmy, aby właśnie ten produkt był w koszyku świadczeń gwarantowanych, właśnie po to, aby pacjenci mieli szansę na szybką i dokładną diagnostykę, szybkie przekierowanie do leczenia, ale także aby po prostu wszyscy mieli równy dostęp do świadczeń zdrowotnych.